I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
Now shut up and drive, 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 drive. Shut up and drive, drive, drive. But you may not think got what I got. Get it, get it, don't stop. It's a sure shot. And your Ferrari, huh, boy, I'm sorry. I
Tak.
Cześć, nazywam się Friday Kids. Jesteśmy zespołem z drugiego ELO w Jaworznie. Tworzy nas kilku zdolnych ludzi, którzy interesują się różnymi dziedzinami informatyki, dlatego jesteśmy taką grupą wielozadaniową do wszystkiego. My tu z Radiem też jesteśmy taką komórką w ramach tego zespołu.
My tu jesteśmy odpowiedzialni za programy użytkowe, Word, PowerPoint, Excel. Prawdopodobnie na nas zleci także obowiązek stworzenia tego filmu, więc mam nadzieję, że wyjdzie dobrze.
Zajmujemy się też teorią. No jeszcze powiem, Radziu jest naszym szefem, on tutaj dowodzi, wydaje rozkazy, jest naszym mózgiem.
Tak.
A reszta drużyny zaraz się przedstawi.
Cześć, jesteśmy następnym częścią zespołu Friday Kids. Ja jestem Tomek, tutaj jest Paweł. My jesteśmy odpowiedzialni w tym zespole za programowanie i różne rzeczy z tym związane. W tej chwili interesujemy się takimi programami jak na przykład Pascal, tutaj kolega coś pisze w tym momencie, oraz C++ i wiadomo, w późniejszym czasie zajmiemy się innymi. Rozwijamy swoje zainteresowania poprzez nie tylko w szkole, ale również uczestniczymy w zajęciach w Pałacu Młodzieży w Katowicach. Myślę, że to tyle na temat krótkiej prezentacji nas dwóch. Reszta drużyna zaprezentuje się za chwilę.
Cześć, nazywam się Adam, to jest Bogdan, a to Dawid. Zajmujemy się stronami internetowymi. Bogdan i ja jesteśmy specami od Joomla, zaś Dawid od HTML-a.
Oprócz HTML zajmuję się także modelowaniem 3D w takich programach jak 3D Studio oraz Blender.
Tyle o nas.
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana.